Dzięki, Sylwester. Na razie, Sylwester.
Ale zrobiłem ci puncha.
Oj, panie.
No, Sylo mnie walnął także.
Kurde.
Trzeba
Dobra, Brutus
A, <laughs>
PS4 Brutus
Kur!
inny.
Parkour. O, to jest ten, Merol.
Parkour.
Brutus Kur! Brutus, Sylo, coś powinieneś wiedzieć na ten temat.
Merol.
Brutus.
Parkour.
Brutus, poznaj mnie w dupę.
Parkour.
A może dlatego nieważne co wybraliśmy, bo i tak jest
Co to jest?
Nie?
Brutus Parkour.
No Brutus Parkour.
Ale będziemy zaraz krzyczeć na siebie, o Jezus.
Tak?
Ha.
No.
A czy możesz wkręcić normalnie w ten zakręt, jak debil jechać w tą
O, o, o.
Ej!
ścianę? Przygłupie ty jeden z drugim?
Zostawić!
Nie, no który
Nie!
<laughs>
to?
No
No i właśnie to chłop zrobił.
No jedź no!
kurczę!
No.
Ja wycofuję.
I
Boczek Brutus jest,
Czekajcie,
bardzo ładnie
no.
teraz
proszę się tu ustawić, bo tu nie ma
No.
prawo.
co się pchać.
To nie
Nie!
No, kurde, Shepard!
Boczek, Damian jest niebieski.
Co ja?
A czy możesz jechać do
Który to mnie pcha?
No dupłeś mnie.
przodu?
Ja przecież jestem na dole, debilu, ty weź załóż
Który mnie, no...
Maryn, wypadł mnie
okulary.
No.
stąd!
No Maryn!
Debilu, ty przygłupie jeden.
Tu się w prawo jedzie.
Sylo.
Maryn próbował, nie wiem, teraz zepchnąć winę na mnie.
Tędy?
Tak, tędy.
Czekajcie.
Jedź, Bodzio!
Tak, to jedź, bo nie ma tu miejsca!
No myślisz, że tak prosto się jedzie, jak ci cały czas chłop stuka tu jeden, fioletowy?
Nie stukam cię przecież, nie stukam cię przecież.
No jak nie?
No jedź no!
Nie dotykam cię.
I ten Maryn.
No i rozpędź się jedź.
Maryn, ale ty przed momentem... Maryn! Ty, nie wiem, włącz chociaż te 5 punktów IQ i zacznij się zachowywać jak człowiek na tym parkurze.
<laughs> To nie jest takie proste, musicie sobie chwilę poczekać z tą jazdą.
To za przygłupy, no.
Aha. Nie będzie takie proste.
Nie będzie, no. Nie jedź tu, nie jedź tu, nie jedź tu, nie jedź tu, Sylo.
Czekam, czekam.
Bo to by trzeba...
I waiting for you.
Czemu ja mam malowanie jakieś teraz na tym Brutusie?
No właśnie.
O co chodzi?
O, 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 o Jezus Maria.
To jest brązowy, kto się zestał?
Ja.
No Maryn próbuje, nie wiem, content robić, nie wiem.
Jak siadło.
Dobra, dobra.
Dobra, jest tu.
Jezu, czemu tak do góry podbija, ty?
Ty, ale ty wiesz, że w ten sposób ty musisz w prawo wykręcić.
FK, FK, bo...
No wiem.
Ten daszek to atencjusz.
Chyba, że tak.
Co? Jak co?
Sylo!
Ja na duchu jestem cały czas.
Sylo.
<laughs>
A, okej, dobra, okej.
To jest, jak to?
On jest na duchu.
Aha, no.
To on się może w kolejkę wepchać, tak?
On jest, ale on jest na duchu.
O!
Ale
Aha.
To jest!
jak wychodzisz z ducha, to można cię strącić wtedy, jak rozumiem.
Tak, tak, tak.
Ja
Ale głupi daszek.
Mhm,
Oj,
pierdzielę.
okej.
nie wiem.
Nie, dobra, nie.
Chyba nie.
Nie.
Cyk, cyk.
Wjechał ktoś tam już na górę?
No nie!
Ja już zrobiłem, no.
Shepard.
A, już masz
Ej, Sylo, dupnij mnie.
Tak,
checkpoint kolejny?
Hogaty, weź mnie dupnij trochę, lekko.
tak, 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 tak.
Nie, nie mogę.
No.
A, czy ja?
No, weź mi.
No jak mam cię tu wepchać, jak ja sam nie mogę, no?
Maryn, ale ty się... Maryn, ty próbujesz robić content, a jak trzeba ci pomóc, to potem się dziwić.
Co ci mogę zrobić tu?
No, no nie wiem.
Aha. Super.
Zacznij grać jak człowiek na parkurze.
Wiesz, że ja sam nie mogę
O, mama lej.
Oj, my lej!
zjechać dobrze,
O, mama leje jeszcze
Zostaw spokoju.
a ty do mnie.
zrobił, ty.
Już nie cofam. Oj.
Ja pierdzielę.
Dupnąć cię delikatnie, Boniu?
Sorry.
Możesz spróbować, chociaż może na tych
Dobra, spoko, spoko.
No ja czekam.
Dawaj, jedziesz.
kółeczkach się wyrobię
Jadę.
No, no.
zaraz, ale...
Dobra.
O nie, o nie, o nie.
Dobra.
Okej.
O Jezus, to jest dopiero siódmy.
Możesz spróbować teraz, tak lekko.
Oj. Dobra, chcę wjechać. O.
Ty.
No te koła, czekaj, bo mi koła schodzą
Czekaj, bo się...
To leci?
tu cały
Ja
Chłopy się tutaj
czas.
pierdzielę, dobra.
zbierają.
Kto?
Możesz jeszcze troszkę spróbować.
Dlaczego jest wyrównywanie?
No jest.
Dlaczego jest wyrównywanie na parkurze?
To?
Jedzie?
No, że na...
A, kij wie szczerze z tym.
Czekaj.
Ja pierdolę.
No to się teraz zaciął. Bez kół.
Jeszcze raz.
Dobra.
No.
Okej.
No...
O, żeż ty. No to jest jakiś strolo.
O nie.
Oj, za mocno.
Za mocno syknąłem, ale...
O,
Próbuj, próbuj,
Ale wyjdzie, wyjdzie.
cieciul.
Chociaż?
próbuj, próbuj. O!
O jest, udało się.
Czekaj, spiłuję z tego, dobra, dzięki.
Co jest? Ja pierdolę.
Spiłowałem z tego.
Ta!
Okej.
Oj.
Ale Shepard powiedział teraz mocno.
Ale było blisko, no.
Nie, bo irytujące to jest po prostu, że tutaj nie dolatuje się, dlatego że jest na pierwszym miejscu.
Maren, dawaj, jedziesz.
Ja boczkę uratowałem teraz.
Tak, to prawda.
Nie, to dobrze, ja nie mówię, że źle.
Tam jednocześnie prawie mnie strącił,
Ale to w dobrej
Kurde, trzeba czekać.
ale udało się wyrobić, no.
wierze.
To prawda, mogę przyjąć, że to było w dobrej wierze, to fakt.
O, Jezus, dobra, doleciany.
No cóż. A.
Jezus.
Spotkałeś takiego Shepard tam?
Uff, uff.
Gościa?
W Warszawie jak był to spotkał.
Dawaj, Sylo, skakuj.
Że Syla?
Na własnej osobie, jest tutaj nawet z tobą.
Debluek?
To ja.
Co jest?
<laughs>
O, nie, nie! Nie spadłem.
O, nie, nie.
Ego top!
A co on powiedział?
No, że jest Jezusem.
Nie słyszałem, nie ma co. O, jego, o, ale jego top.
Nie.
<laughs>
Chłopcze, słuchaj, ja tu prawie byłem
Nie no.
Co tu się dzieje?
księdzem. Zaraz wezmę rózgę i cię wyspowiadam.
Ale nie jesteś, pozdro.
Ale jaja by były, ty. Czaisz to?
No właśnie.
A Sylo jest.
Robisz se weselicho i nagle Shepard ci przychodzi gadać.
No jedź.
Ty, weselicho masz.
Nie, tak nie mówią księża, Sylo, wiesz?
<laughs> Nie, on, wiesz, koperta i wtedy wiadomo, o co chodzi.
Ty weselicho. No i wtedy Shepard by mówił, ty weselicho.
Nie tak.
<laughs>
No. Teraz weź go trochę dupnij. O.
Dobra.
Tak, tak, ja boczka przednim dupnąłem, tak delikatnie, no.
Wego trochę dupni.
No o.
Ja bym nie umiał się na takim weselu skupić, jakbym miał robić kiedyś wesele i nagle Shepard by mi miał dawać te wesele.
Ale w sensie, co miałbyś się skupiać? W sensie powiedz mi.
Nie wiem właśnie, nie wiem, no właśnie nie wiem, co
Dobra, Sylo, palewkę.
Mnie by się śmiać za bardzo chciało, ty.
miałoby być nie do skupienia.
<laughs>
Na czym polega...
Pal TF-kę.
Ale to przez pierwsze 3 sekundy tak by było, albo
No okej.
Nie, za mocno.
Możemy, no.
przez pierwsze 3 minuty, a potem by już zapomniał, że ja tam w ogóle jestem.
Tak.
Jakbym ja się skupiał nad tym.
Co powiedział? Ty, ale jaja, ty Shepard każe mi powtarzać, co
A, XD, D, D,
Ale
on mówi.
D. Ale jaja, panie
jaja!
Jak berety.
Ferdku.
Shepard mi
Oj,
O, się panie.
każe ten...
poleciał.
I Shepard każe powtarza nagle, co Shepard?
Oj, nie doleciałem.
<laughs>
Ale XD, Sylo, ja pierdykam.
No czy ja?
<laughs>
Ja.
Ja bym nie, no nie, no ja bym się śmiał.
On by nie, on by się śmiał. Wiecie jak jest, widzę. Wie, nie?
A to w ogóle pójście takie wesele robisz, ziomeczki wszystkie stoją i też mi się śmiać chciało, <laughs> tak samo siebie, tak samo. O, Boczek stoi w pierwszym rzędzie. <laughs> Co ja za
Ja.
Co jest?
farmazon gadam tutaj teraz, ty.
Nie wiem, ja nie wiem, on się odkleił trochę, nakręcił się.
No bo jak masz wesele, to mówisz ten, to mówisz tą regułkę, nie?
Regułkę.
Regułkę mówisz.
Regułkę, przysięgę to chciałeś powiedzieć, tak?
Chodzi ci o ślub.
Tak.
No, no.
Nie wesele.
No to jedno i to samo.
To jest to samo.
Nie.
No i nagle ja sobie, wyobraź sobie, że sobie stoisz w takim kościele, patrzysz, że ty o tam wiesz, Shepard w pierwszym rzędzie, Boczek za kolak, mówisz sobie, ale jaja, ty.
O!
<laughs>
Jeszcze kościelny musisz brać do tego.
No, jeszcze kościelny.
No tak, no, śmiesznie by było wtedy.
No.
I wyobraź sobie, jakby na przykład kościelny byłby Pax. Albo coś takiego.
<laughs>
A! No doleciałem do tego i mnie rozwaliło. No
Nie, no
Nie!
to ty Shepard niedługo, a nie.
patrzysz do tyłu i widzisz tą twoją bojówkę jagerkową.
Co?
Mówisz, nie no, ale petarda.
Bojówka jagerkowa.
Bojówka jagerkowa.
Uff.
XD, ale Sylo, wymyśliłeś
Czekaj, czekaj. Damian.
Wykręcam, wykręcam, wykręcam.
coś bardzo kreatywnego od bardzo dawna i co fajnie brzmi, widzisz?
No i cholera.
Kręcam.
O tam, pierwszy rząd, Shepard,
Nowy team
No.
Hogaty,
Tak.
Syla w grze komputerowej.
Boczek, Mati,
Bojówka
Dobra.
ale jaja by tam były, ty.
jagerkowa.
Jadymy.
Wow!
Sheparda już nie ma, także...
Udało się.
Ja mam 23 punkt, więc...
Ty kończysz zaraz. Ja mam 8 właśnie.
<laughs> Ja czwarty.
<laughs> Też czwarty.
Co?
Udało mi się w końcu dolecieć do tego
No ale jeszcze nie zrobiłem tego przejazdu.
No ja też.
checkpointa.
Ja zrobiłem w końcu, jej.
Wiesz, jak dobrze, Shepard,
A to rura?
Co ty gadasz?
było ci wyjechać szybko stamtąd?
Wiem, a to rura sprawia
Dobra, czekaj.
Udało się.
problem, czy co?
Tak, nie mogłem dolecieć.
Oj.
O!
To ja tak się obkręcałem jak powalony w tej rurze.
Spoko.
Tak, ale problem polegał na tym, że wjeżdżając do tej rury, w ogóle mój pojazd zahaczał o nie wiem co.
Nie! Weź nie
I
A to tak, to
mogę.
cały czas tracił tam prędkość.
mi też parę razy tak zrobię. Tak.
No więc ja już przejechałem to,
Jedź mnie stąd.
O, Mazowski, elo.
więc... Teraz mówisz, że skip będzie trochę.
Ja.
Tak, trochę skipik.
Takie lekkie parkurowe przejazdy.
O.
O kur...
Jadę stąd, niech tam Maryn sam se siedzi, bo to przyjegły.
No bo tutaj najważniejsze było odjechanie od całej reszty na kontaktowym.
No super. No jak zwykle, wiadomo co mi.
Trochę tak, trochę nie. Nie wiem, o
Wiadomo gdzie.
Lewo.
czym mówisz.
Maryn, zostań se sam tam, nie będę z tobą jeździł.
No bo odjechałeś.
Nara.
To nie wiem.
<laughs>
Dobra.
Dęciak jesteś.
Łe!
Tam jest zdjęcia, wywalaj.
Oj, na koniec trzeba ładnie trafić. O, cholera. I nie trafiłem.
Jest ładnie.
O cholera.
Się fajnie jedzie, a nie.
Ale szybko pojechałem, widziałeś to?
Ale szybko pojechał, widziałeś to?
Widziałem.
Widziałem.
Szybko.
I trafiłem.
Ja widziałem, jak szybko
I
Szybko.
pojechał.
wygrywam.
Punch.
GT.
6-9 S-League.
Patrz.
Let's go.
Estolive.
Ty, jugulara masz i to dobrego takiego.
No.
Tudu.
Ja, ale ma jugulara.
Świetna muza. Fajna była w 2015 roku.
Nie, wtedy też się cringe'owała, więc nie gadaj.
A, okej, dobra, czy jednak nie. Dzięki, Sylwester. Na razie, Sylwester.
Ale zrobiłem ci puncha.
Oj, panie.
No, Sylo mnie walnął, także...
Ale puncha zrobił.
No.
What
No,
Aż to się
a shit.
leciał. <laughs> Który to?
What a shit.
Ło.
Dobra, jedźmy do tego pierwszego, jak tutaj jestem.
What a shit, idol.
Maryn, akwamaryn, dobra.
Spokojnie.
Maryn, Aviomarin, także no.
Matko bosko, Sylo.
Ale ktoś tam ładnie utrzymał kondycję
Maryn rozmaryn.
O, sorry, sorry.
samochodową jakby.
Sylo, proszę nie jeździ po mnie.
Ja lubię tak delikatnie cię tak.
Ajajajaj.
Ale po co? Po co na wyścigach?
No Sylo może lubi.
Po co to mnie się nogi?
Nie,
Ty srani
No, ja też bym mógł zadać to pytanie dla Syla, który mnie wywala na początku meczu.
nocą to ty mnie... Nocą to ty mnie w dupę klepiesz.
Nawet jak nie jestem
Nocą to ty mnie...
<laughs>
pierwszy, ale to by się wiązało z nieuzyskaniem odpowiedzi żadnej, także...
A to się Shepard to wydawało tylko.
O ty kurde gnoju.
O!
Zamknij dupę.
Zamknij dupę.
Ale mnie dupnął Sylo.
Jezu, ten samochód nie skręca kompletnie.
No mój też właśnie, no.
Może pojedziemy do Maryna, Sylo?
Dopiero wręcz przeciwnie.
No właśnie.
Gdzie?
No może dojedźcie do pierwszego i go
To Maryna.
Dokładnie.
palnijcie. Ok, ok.
No?
Ja do niego nie jadę, nie mam karty z Sosnowca.
A.
O
Łe.
Okej.
Jezus Maria, ale ostro.
Yeah.
God damn.
O, Elegy RH8 to ładny, ładny.
Jedź.
A, GTR. Oj! Nieładnie, nieładnie. <laughs>
<laughs> No, ale
Nieładnie.
Ale to auto tak się...
kierowca gorszy.
Pa.
To auto tak
Kierowca nieładny.
Kierowca nieładny, no.
śliskie jest, że to ciężko w zakręt wejść.
Tak.
<coughs> Maryn teraz utkał tam mordę, nie
No a ten samochód w ogóle w zakręt nie wchodzi.
No, chłopie, oczywiście, że tak.
odzywa się teraz, ma najlepiej zrobiony samochód, no i taka prawda, no.
Ma tego
Poceńsko jest mocne.
A, dawać.
Jeszcze się przyznał, patrzcie.
jugulara jakiegoś.
Jugular, no.
No bo i nie skręca tutaj, to jest z tym problem.
Prawo.
No, +1 to samo mam. Giga problem z wzięciem zakrętu
I lewo.
Ja na każdym zakręcie tak dużo tracę, że to
jakiegokolwiek.
Nomć.
jest...
Tak, tak.
O, no i patrz.
O, i było, wszyscy tu.
Nie w sumie prawo. O.
Ja ledwo,
No
Dobra,
ledwo, no.
zakręciło,
aj.
To samo.
zakręciło i dupa, no.
Zapraszam, panowie i panie.
Dobra. Czyli Sylo, nie zajeżdżaj, jak na buście od ciebie jadę do przodu.
Za dużo mocy.
Ale ja nie wiedziałem, że jedziesz na buście ode mnie na prostej.
Na prostej.
Ojej, ojej, ojej.
O, no Sylo, długa, prosta, buścik był idealnie, żeby do
No.
No.
Sheparda i do tego dojechać. Do Akwamaryna.
No chłopak to jak tam wypruł w ogóle, nie?
Ty masz inną furę.
Do przodu.
Wszyscy macie inne fury. Mówię, ta fura nie skręca, to jest najgorsze.
Moja też, nomć.
Moja tym bardziej.
No, albo musicie trochę przyhamować, żeby skręcić, no.
O,
Dzięki,
Nie wiem.
o,
Maryn!
Ekspert się od...
wow!
Ty, bo żebym ja cię zaraz nie nauczył, jak na
Wow!
Albo puśćcie gaz.
Versusach jeździć, na face to face'ach jeździć, na innych wyścigach jeździć.
Chodź, koket. Chodźcie, kokety.
Coś jeszcze chciałbyś powiedzieć?
Na koket!
Nie wiem, thanks Captain Obvious w ogóle, bo
Widziorko.
<laughs>
nie wiedziałem.
Koket. Koket, chodź, Sylo.
Dobra.
Coś dla ciebie tu jest.
Oj.
Nadal się ślizgam, hopie, jakbym dupą w asfalcie jeździł.
No, ty zakręty! Ej, jego nawet nie widać!
Ej, a ja wiedzieliście, że jak zjedziecie na prawo, to zjedziecie do pit stopu?
Jego nie ma szans dogonić.
A wiadomo, że jak
A wiedziałeś o tym, że jak zamkniesz mordę, to będzie
A
wyjdziesz,
spokój?
zjedziesz?
<laughs>
Chyba
Chyba nie
Sylo, no nie zajeżdżaj
tego nie wiedział.
wiedział tamten.
drogi!
Ty, zaraz jakiś huncik na tego, na Maryna, ostatnia osoba.
Aj.
Z drugiej strony, pyk w maryniarza tam.
No, pod prąd niech pojedzie.
<laughs>
No.
<laughs> Nie.
Łapka.
Maryn!
Zdarzały się takie zagrania.
Ale to będzie dick move.
Maryn!
To prawda, byłoby, ale co z tego?
To.
Gówno! <laughs>
Ale go ładnie, ładnie go tam.
Haha. Dwie równa.
Ale...
A, ale nieśmieszne, o.
O.
Boczek, no.
Ale do ciebie mówiłem, że śmieszne, do Maryna, że nieśmieszne, debilu.
Przecież to było do Maryna, debilu!
<laughs>
Ale to nie ma różnicy.
<laughs> A śmieszny żart był
Gonimy.
No jak nie ma różnicy?
akurat. Ten żart był genialny teraz, jak się zaorem.
Jest różnica między Marynem a Sylem, no.
Ale to było do Maryna! Że to było głupie.
No tak, no to mówię, że...
O nie, no.
Rozumiesz?
O nie, Bluek.
Kurde.
A żenujące to było
No nie, nie o to chodziło.
Blukę, Blukakę, co ty tu robisz?
zagranie.
Lukakę.
Bukaka.
Halo, nie.
<laughs>
Bez takich.
Lukakę.
Co on robi? Nie chcesz wiedzieć.
Nie.
Kakę robi. Tylko Blue.
No.
Kaka to taki zawodnik w NBA był kiedyś.
W NBA?
Zajebiste NBA.
Aha, to kiedyś taki
No, w NBA, wiadomo.
Tak.
zawodnik grałem.
Zajebiste NBA, stary.
To taki żart.
A,
Tu masz dowcip.
Wiem.
rozumiem.
On nie zacząłem.
No nie zaczęłem.
A w jakiej drużynie grał, Sylo?
Orlando Magic.
Orlando Bloom.
To jest jedyna drużyna, którą zna, bo sobie skojarzył z Marcinem Gortatem, chłop.
Mhm.
Nie znam Wizardsów, znam
Można i tak.
O! Fuck, wydupcyłem się.
Chicago Bulls, znam te
O, Wizards to druga drużyna z Marcinem Gortatem do skojarzenia.
Los Angeles Lakers,
On już
Los
O.
pali.
znam tych Memphisów.
Angeles Lakers.
Kogo znasz?
O, ty w dupę.
A ja cię zawsze, żebyś pojechał.
Memphis coś tam, coś tam.
Memphis takie miasto, to prawda.
No, też chciałem pojechać.
No, też takie znam.
Sylo,
I jeszcze...
I co oni tam gryźli?
ale ty nie musisz we mnie wjeżdżać, jakbyś...
Co oni gryźli w tym Memphis?
No. Cukierki, chłopie.
O, dzięki.
Sorki.
Ajajajaj.
Ja spoko.
Ale Maryn jeszcze dick move zrobił tutaj.
Dick mu zrobił.
Zamknął mordę i czekał po prostu i się
Ale on w ogóle jest cały dick.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years stop coming and they don't stop.